Już wiele osób z niecierpliwością wyczekuje początku czwartej fazy M C U, która nastąpi wraz z premierą filmu Czarnej Wdowy pierwszego maja tego roku. Po nim dostaniemy kilka seriali i film Eternals szóstego listopada i Shang-Chi dwunastego lutego przyszłego roku. Jednak jedna z najciekawszych produkcji czwartej fazy Marvel Cinematic Universe trafi do kin za trochę ponad rok i mowa oczywiście o Doctor Strange in the Multiverse of Madness, którego premiera przewidywana jest na siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednak po najnowszej informacji odnośnie problemów przy produkcji wiele osób uważa, że ta data może zostać zmieniona, jednak po kolei. Zanim przejdziemy do sedna tego materiału, zapraszamy do zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić żadnego materiału na naszym kanale. Was to kompletnie nic nie kosztuje, a dla nas to jest naprawdę wielka motywacja. Zapowiedź drugiego filmu o Doktorze wzbudziła wielkie nadzieje na zmiany w Marvel Cinematic Universe. Chodzi głównie o to, że podczas San Diego Comic Conu dwa tysiące dziewiętnaście dowiedzieliśmy się, że sequel Strange'a będzie kompletnie innym filmem niż te, które mogliśmy dotychczas widzieć. Po pierwsze, będzie to ciężki, rozrywający wszystkie wcześniej ustalone prawa film, ponieważ sięgniemy poza nasze uniwersum. Po drugie, według zapowiedzi Kevina Feige, czyli obecnego prezydenta Marvel Studios, film ten będzie zawierał w sobie elementy psychodeliczne i coś w rodzaju lekkiego horroru. Nadal będzie to film na poziomie Disneya, jednak będą w tym eksperymentować. Dodatkowo sam reżyser pierwszej, jak i drugiej części powiedział, że chce po prostu pokazać inne oblicze dobrze znanego nam świata. A skoro o reżyserze mówimy, to Scott Derrickson usłyszał dużo dobrych słów na temat jego pierwszej produkcji, czyli Doctor Strange z dwa tysiące szesnastego roku. Sama wytwórnia też była zadowolona, więc miał on wyreżyserować też drugi film. A no właśnie, miał. Jak poinformował on na swoim Twitterze, opuszcza on krzesło reżyserskie filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness. I tutaj pojawia się naprawdę spory problem, ponieważ podobno całość była już gotowa i czekało się tylko na rozpoczęcie zdjęć. Jednak jeśli zmieni się reżyser, to musi się też zmienić sama wizja tej osoby odnośnie danego dzieła. Jeśli Marvel nie ma już na teraz kogoś nowego, to możemy spotkać się z informacją, że premiera Doktora Strange'a jest przesunięta. Tylko siedemnaście miesięcy dzieli nas od obecnej daty premiery, a skoro trzeba będzie przerobić wizję, przełożyć zdjęcia i przenieść początek prac nad efektami graficznymi, to pewnie i sama data premiery też się zmieni. Sama wytwórnia już odniosła się do tego wydarzenia, ponieważ wysłali oni oficjalną notkę prasową dziennikowi Variety, gdzie napisali, i cytuję: Marvel Studios i Scott Derrickson postanowili rozstać się i zaprzestać prac nad filmem Doctor Strange in the Multiverse of Madness z powodu różnic twórczych. Jest to typowa notka prasowa wydana przy takich okolicznościach, jednak przynajmniej wiemy, o co dokładnie poszło. Możliwe, że Scott chciał zbyt mocno narzucić inność na drugi film Doktora, albo to Disney żądał rzeczy, które według reżysera po prostu by się nie sprawdziły. Jednym słowem, dobrze, że tak się rozstali. Jednak jak się okazuje, nie jest to całkowite odejście od projektu byłego reżysera. Z aktualizacji informacji na portalu Variety wynika, że Scott Derrickson pozostanie przy projekcie jako producent wykonawczy.
Jednym słowem będzie nadzorował projekt, jednak nie będzie miał możliwości ingerencji w proces twórczy. Trochę dziwna decyzja, jednak to otwiera nowe drzwi dla pracy Scotta w Marvel Cinematic Universe. Jeśli chodzi o film, to powinniśmy oczekiwać czegoś nowego. Według najnowszych informacji wynika, że film ten pokaże nam inne uniwersa i nowych bohaterów. Mówi się, że głównym przeciwnikiem Doktora będzie postać o nazwie Nightmare, u boku którego będzie stała Scarlet Witch. Podbudowa do całości ma rozpocząć się już podczas premiery serialu WandaVision na Disney plus. A sama premiera serialu zapowiedziana jest już na ten rok po tym, jak Disney przeniósł datę premiery z dwa tysiące dwudziestego pierwszego na dwa tysiące dwudziesty, choć konkretnej daty nadal nie mamy. Tak więc, czy musimy obawiać się zmiany daty premiery? Lepiej być chyba na tym gotowym, ponieważ jest to bardzo realna opcja. Lepiej przenieść premierę, niż wydać niegotowy film, bądź kompletnie poszarpany przez szybką zmianę reżysera. A wy co dokładnie oczekujecie od tego filmu? Czekacie mocniej na niego, czy może na czwartą część przygód Thora? Dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli chcecie wesprzeć nasz kanał, to zapraszamy do sklepu Beautiful Halo, gdzie możecie znaleźć dziesiątki tysięcy ubrań wzorowanych na właśnie bohaterach Marvela. Wraz z naszym kodem promocyjnym możecie kupić świetnie wyglądające rzeczy w naprawdę niskich cenach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.